Cześć, co dzisiaj będziemy robić? Tam poduszka leży, okej. Niebieska poduszka, super. Reguluję najpierw kamerkę. Um, okej, może być. No to patrzcie, co to może być? Kalkulator, kalkulator. Ciekawe, co z nim można zrobić. Bardzo fajne rzeczy. Jedna z nich to na przykład, zaraz pokażę, najpierw go otworzę. Ojej. To ma się takie po nim, o takie, można buźki sobie układać, jak się go połamie. O, jak ładnie, dobrze. Uwielbiam niszczyć rzeczy. Dobrze. Tutaj możemy różne rzeczy zrobić. Z tym nie wiem co, ale fajne rzeczy możemy porobić. Okej. Ma się jeszcze takie coś. Nie wiem, po co nawet to byście mieli oglądać, co ja wam pokazuję. Ale możecie przez szybę mnie oglądać. Żeby coś nie wystrzeliło czasem w was. Tu, albo w ta, przez taką. Okej. Dobra, od nowa. Dobra. Oto pod koniec jeszcze to odczepić. No. O. No i popsułem. Bateria tam była, porwałem. Wszystko. Okej, tu widzimy urwany kabelek. O, jakie. Okej. I teraz zobaczycie, zadziała, jak dam to światło. I nie. <laughs> Już nie działa. Okej, ale mam taki drugi. Um, o. Tutaj. O, tak wygląda na początku. A teraz... O, jaki ładny. Można porównać to, a to, tu wszystko. Dziękuję. To tylko tak na chwilkę. Dziękuję za oglądanie.